Buongiorno, buongiorno a tutti, witam z Włoskiej Akademii Szefów Kuchni Mille Sapori Plus I F M B. Dzisiaj zrobimy steka z Argentyny. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Mięso, które użyjemy dzisiaj, jest to stek z Argentyny, Angus. Zobaczcie jego marmurkowość. Bardzo ważna rzecz w mięsie, jak są takie piękne przetłuszczenia, one powodują, że to mięso będzie delikatne, mięciusieńkie, soczyste i chrupiące jednocześnie. Ale trzeba zwrócić uwagę, jak go będziemy grillować. Utniemy sobie teraz pięknego steka około dwustu do dwustu dwudziestu gram. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Ja uwielbiam posypać grubą sól na naszego gryla. I teraz co zrobię? Położę steka z tej strony, delikatnie go dotknę, żeby się wyrównał. Ważna rzecz, czas grillowania. Z każdej strony równomiernie, czyli zrobimy piętnaście sekund z tej strony, przewracamy go tutaj, kratka piętnaście sekund i delikatnie dociskamy, ale delikatnie. I teraz przewracamy na drugą stronę i zobaczcie, jaka tu jest idealna kratka. Teraz następne piętnaście sekund z tej strony. Tłuszcz położyłem na górę, będzie ściekał i nadawał smaku do naszego mięsa. Nie bójcie się tego tłuszczu, ja go nie odkrajam, bo nadaje smaku do naszego mięsa. Ale później po ugotowaniu Wam pokażę po przekrojeniu, jak to pięknie wygląda. W tym momencie położę sobie trochę rozmarynu, który nada nam wspaniałego smaku. I jak zgrillowaliśmy równomiernie nasze mięso, to je ściągamy, przekładamy na naszą deskę. I zobaczcie, jaka piękna kratka z tej strony. A teraz zrobię klasyczną tagliatę. Pokroję go na takie paski wzdłuż. Zobaczcie, jakie piękne wysmażenie tego naszego mięska. I przełożę je na talerz, a obok położę wspaniałą włoską burratę. Jeszcze posypię mięso płatkami białej cypryjskiej soli. Tutaj położymy naszą burratę. Pomidorki podsuszane z firmy Carbone, a na samą górę polejemy delikatnie olio extra vergine d'oliva. I oto nasze danie piękne, skończone. Zobaczcie kolor tego mięsa w środku. A teraz spróbujmy nasze wspaniałe mięsko. Zobaczcie, kroi się jak masełko. Mm, jaki zapach. Mm. Rozpływa się dokładnie w ustach. Nasza burrata. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda w środku.
Kremowość burraty z mięsem to jest coś wspaniałego. Jeszcze pomidorek do tego. Zobaczcie ten tłuszczyk, ja go nie odciąłem. Wiecie dlaczego? Bo dodaje jeszcze więcej smaku do naszego mięsa. To jest coś wspaniałego. Mm.